Siemano widzowie, to jest drugi odcinek, a tutaj nadal nie mogę się ogarnąć z tym wszystkim. Oni zaraz wstają, a jeszcze nie gotowa. O nie, kosz mam, poczekajcie. Może bilard na środek. Ale oni nie grają w tego bilarda. Telewizję kupię chyba. Czekajcie, myślę, myślę. Co im kupić? O, dobra, już mam pomysł. A nie, czekajcie. Czekajcie, widzowie, bo to takie jest trudne do myślenia, że to głowa mała. Czekajcie, tutaj możemy zrobić taki... Wiecie, tu możemy zrobić dla pracowników ten. Wiecie, takie różne krzesła i w ogóle. Takie różne. O, tu będą te, jak one się nazywają? Komputer, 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 no. Pracownicy i zobaczcie, na dole mamy te komputery, ale tańsze chcę, czyli ten. W sumie to one są drogie, ale ja nie chcę na nich tak wydawać pieniędzy. Ale muszę, bo zobaczcie tutaj. Muszę, widzowie, bo ci więźniowie to, wiecie, są tacy, niektórzy tacy są po prostu czasami nienormalni, dlatego że chcą wychodzić po prostu z więzienia jakby i, i potem, potem zabieramy kaskę. <laughs> Tak to działa, nie wiem właśnie. <clears throat> Że zabierają pieniądze po prostu. No i zobaczcie, już jest ranek. O nie. Mam nadzieję, że nie będą się kłócić. Dobra. O nie, pryszniców. Prysznica nie zrobiłam. Myślicie, że tyle pryszniców wystarczy, czy więcej? I, to, i toilet. Nie no, może wystarczy. No dobra. Na razie nic tam nie mówią. Że coś tam nie tak, więc na razie jest chyba okej. Na razie jest chyba okej. Na razie. Co mówić potem? Nie wiem, co o nich myśleć w ogóle. O tych moich dzieciach, serio. Nie wiem, co o nich myśleć. Dobra, bierzmy jeszcze czterech pracowników, bo tutaj muszę czterech pracowników zatrudnić. A kamery jeszcze muszę pomontować. No ale to nie może nie teraz, no. Ale kamery muszę pomontować, więc zaraz. Czekajcie, muszę uzbierać na policjanta tutaj. Hmm. Ten policjant już tu... Czekajcie, łapki mi jakieś dali? Zero łapek, ale przecież to jest takie piękne. No. Spojrzeć tylko na te więzienie, ono jest takie piękne.
Nikt mi nie pieniędzy nie daje za bardzo i mi jest przez to smutno. Dobra, weźmy już drugiego. Ogień. To i teraz dziewczyna jest. Mamy dziewczynę teraz. Tutaj mamy tutaj więzień. Tutaj mamy, okej, zobaczmy, czy oni się nie kłócą tutaj. Nie wiem, tu sobie ćwiczą, tu sobie siedzi ten, tu mamy cele. Mało mają zabawek. Znaczy no, o, ciu, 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 no wiem, że tutaj nie można. A tu czekaj, bo tu nie można, nie można przejść. I tu będę kłótnia, będzie kłótnia, będzie kłótnia tutaj o tym, że nie można przejść. Mnie jeszcze wyrzuciło z pracy, więc muszę... O, i tutaj teraz mogę przechodzić normalnie. Tak, mogę przechodzić. Już teraz mogę przechodzić, spoko. Oni coś... A, oni rozmawiają sobie przez telefon. Ukradłem cukierka, co tam było napisane? Ukradłem cukierka. To nie było miłe, dobra. Okej, ukradłem cukierka. Weźmy sobie jeszcze te pieniążki nazbierajmy. O, i teraz możemy kupić kolejną, kolejną, kolejny, kolejną i kolejną. I kolejną. Dobra. Mamy bardzo dużo tych pracowników, więc bardzo dużo ich mamy, więc będę pilnować, mam nadzieję. Ale tu kamer jeszcze nie ma, widzowie, tu trzeba jeszcze kamery zamontować, bo co no, nie, nie będzie pracy, tutaj inni będą w pracy, ja nie będę w pracy. Czekajcie, tutaj powinny pra- w pracownikach powinny być kamery. Ale ich nie ma tutaj. Nie ma kamer? No nie, no muszą być kamery, przecież w więzieniu są kamery. O, są. Są, ale no pięćdziesiąt pięć. By, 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 by. Widzowie. Hmm, co tu? Dobra. Wszystko jest ok w tym więzieniu. Dobra, na razie <laughs> tak. To weźmy pierwszą kamerę, zamontuj-, zamontujmy. Jezu Chryste. Zamontujmy. Pierwsza kamera będzie tu i ona będzie tutaj sobie była. No, a pięćdziesiąt pięć, no proszę, niech ktoś mi kupi to. No dobra. sześćdziesiąt sześć. Dobra, i teraz to i kamera, szybko. Pyk, kamera, pierwsza strzelona. Zobaczymy, czy działa. Uwaga, o, działa. Mamy kamerę. Pięknie, wszystko widać. Stoliczki, czy tu nie nikt? O, o, widzę tu. Widzicie, już tutaj widzę, co oni tu... O, patrz, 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 ta dziewczyna coś tam kryje. Dobra, czterech więźniów mam, co jest? O nie, tak się nie bawimy.
Czterech mam? Te policjanty w ogóle nie pilnują, znaczy... Mm. Szef kuchni nie no. Sprzątacza nie no, naprawnika nie. No co jest z tym? Czemu oni tak się mnie nie słuchają? Przecież... Nie no, widzowie, ja chyba się zwolnię z tej pracy, już nigdy nie będę w to grała. Weźmy jeszcze sobie tutaj, zamontujmy kamerę na widoki. Dobra, druga. Mamy. Wszystko mamy. Ale czemu czterech więźniów mamy? To jest grane. Nie no, ja chyba muszę ich pilnować bardziej. <sighs> Ja nie. Tutaj mamy dwie kamery na razie mam. Dobra. Nie wiem, czy dwie kamery im wystarczą. Bo wiecie, że policjanci muszą... Ja nie, ja nie będę patrzeć tych kamer, tylko policjanci. O to mi chodzi najbardziej, że to policjanci, znaczy no będą właśnie... O, właśnie policjanci będą robić i oglądać te kamery wszystkie. Dobra, działa? Działa. Wszystko działa, mamy kamery, dobra. Mamy kamery, mamy kamery. Tutaj oglądają ładnie. I gdzie widzą kłopoty, już idę od razu, widzicie? A ten gdzieś zauważył kłopoty i gdzie idzie? Uwaga. Kłopoty, czekajcie, czekajcie. No tutaj nic nie ma. O, dobra. Idzie tu do celi? Nie. A gdzie on idzie? Okej, patrzy. Czy nic się nie... Patrz, patrz, patrz. Obiad mają, obiad mają, a słodko. Dobrze, jedzą smacznie bardzo, dobrze. Na razie są bardzo grzeczni. Teraz dopiero zauważyłam, że są bardzo grzeczni. Dobra. Ale czemu uciekają, to ja nie wiem. No dobra, weźmy jeszcze zabezpieczenia i tutaj weźmy jeszcze kamerę jedną, bo ci policjanci będą jeszcze narzekać. Czemu tak mało kamer ustawiłaś albo coś takiego, nie? Bo tak mamy często z policjantami. Policjanci to są czasami... Dobra, zobaczmy, czy działa. Uwaga, tu działa. I pięknie tu działa. Pięknie. Czwarta kamera gotowa. Super piękna kamera. To jest, się nazywa super piękna kamera, ok. Weźmy jeszcze gdzieś umontujmy, albo nie wiem w sumie. Nie no, na razie niech będzie tyle. I teraz, uwaga, biorę nowych tych. Zobaczymy, jak będzie się zachowywać z jeszcze jedną osobą. Tu mam osobę. Jak ją puszczę, to mam nadzieję, że nie będzie żadnych kłótni. Uwaga, ja będę patrzeć. Proszę bardzo. Zobaczymy, czy patrzcie, patrzcie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Kamera, kamera. No, co się dzieje? Toilet? Toilet zepsuta?
Nie. A to nie działa kamera, czy co? Patrzcie, ona... Nie no, nie chcę uciec. Dobra, pięć więźniów na razie mam. Dobra, dobra. Tutaj jest wszystko okej. A nie, dobra. Czekajcie, zobaczmy. Tutaj, nie, dobra, wszystko okej. Tutaj wszystko okej, kucharz. Dobra, pięć więźniów. Ładnie jedzą sobie tutaj. Ten bardzo grzeczny jest. Okej, tylko ta... O, ta jest bardzo grzeczna. Okej, sprawdźmy, sprawdźmy. Tutaj sobie ładnie chodzą. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Dobrze, tutaj sto lat rzucają, będę patrzeć. Tu, tu nic nie kopiecie dziur. Pięknie się kąpiecie, bardzo ładnie. Tutaj dziewczyna ładnie się kąpie, super, to nic nie trzeba patrzeć na nią. A ty co się tam zakradasz? A no dobrze, to możesz patrzeć. Możesz, możesz umyć. Nie ma sprawy, nie będę patrzeć. Tutaj bardzo ładnie się dziewczyny dwie myją, okej. Super, super, super. Tu też bardzo ładnie się wszyscy myją, bardzo ładnie. Tutaj bardzo ładnie, smaczne, dobra, super. Bardzo, już się wychowali prawie. No super, sport jeszcze, teraz mamy sport. Więc musicie, o, brawo, siłownia. O, tutaj kolega idzie teraz, proszę bardzo, masz na siłowkę. Jo, brawo, dobra. A to ci, to patrz, patrz, patrz. Policja, patrz na ciebie. Co robisz, co robisz, no. Dobra, tutaj chyba widzę wszystko okej. Tutaj ćwiczą bardzo ładnie, bardzo, bardzo. O, no tutaj chyba jest wszystko pięknie, widzowie. Hmm, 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 hmm. Patrzcie, czy, czy, czy kamery nie działają, więc musimy ją usunąć. Zobaczmy, tutaj nie działa jedna kamera, więc usuńmy. Kamerę chcę usunąć, nie da się kamery? No jak nie da się, jak da się? Ścianie, no meble na ścianie, to nie mebel na ścianie. Tylko kamera, którą nie mogę zdjąć. Dobra, niech te kamery tu będą. Czekaj, zobaczę sobie, czy działa ta kamera, bo już nie wytrzymam. Ta działa, ta działa, ta działa, ta działa. No co jest grane z tą? Możesz siadać, dobra, czekajcie, czy, czy, muszę to dowiedzieć co.
Pięć więźniów nadal mam, dobrze. Teraz wyprowadzę, wprowadzę tutaj szóstego więźnia. Tylko macie być grzeczni, pamiętajcie. Dobra, wprowadzam szóstego więźnia. Mam nadzieję, dobra, prysznic, idziecie na prysznic teraz, tak? Ładnie, ty też. O, bardzo ładnie. Masz iść na prysznic, tak? Tutaj ładnie na prysznic dziewczyna idzie. Super, ty też ładnie. Super, ty się ładnie, ładnie myjesz. Sześć, dobra. Ładnie tu się widzę myją. O, patrz, patrz, co ona robi? Ty szła już. Co się dzieje? Jakiś problem, że się patrzysz na niego? No, proszę lepiej odejść, tak? No, super. A tu, tu, tu tutaj jak dobrze wszyscy idą? Dobra. Mam nadzieję. Dobra, w takim razie idę po kolejnego więźnia. Jak tak dobrze sobie ze sobą radzicie się, więc weźmiemy teraz naprawdę. Okej, weźmiemy sobie teraz kolejnego więźnia. Mam nadzieję, że nie będzie, będziecie grzeczni. I teraz macie iść już spać. A ty jeszcze musisz prysznic wziąć, to ja cię tu zaprowadzę na prysznic. Proszę bardzo, tutaj trochę za dużo ludzi jest na prysznicu, ale możesz oczywiście się tu umyć. Ej! A tutaj idziesz, dobrze, tu możecie się też umyć, bo tutaj też można. Oczywiście, bardzo ładnie. Tutaj się myjecie, a tutaj będziecie, widzę, dziewczynki spać. Tu bardzo ładnie się myjecie. Tak, zwalniajcie. Mhm, dobra. Idę po kolejnego więźnia. Pamiętajcie, że macie być grzeczni tam. Pyk, dobra, z samochodu wyciągnij, okej. Mam nadzieję, dobra, mam siedem jeszcze. Prysznic jeszcze macie. No to tutaj jeszcze powinna być jedna. Dajcie się jej umyć. O, idzie tam jednak, dobra. Możecie się iść tutaj. A, tutaj, no. Możesz się, dziewczyno, iść tutaj umyć. A, tutaj nie ma chyba miejsca już. A, jest, dobra. Znalazłam miejsce. Dobrze, w takim razie idę po kolejnego. O, już nie ma. Dobra, w takim razie idziecie jeszcze na kolację szybko, bardzo ładnie tutaj. Wszystkich widzę w kuchni teraz. Wszystkich widzę w kuchni. Uwaga, wszystkich widzę w kuchni. Wszystkich widzę w kuchni. O, brawo! Bardzo. I proszę ładnie jedzonko brać tutaj. Dobrze. Tak, i proszę sobie tu siąść ładnie. Tutaj. Bardzo ładnie. Tutaj już zajęte są miejsca, to tutaj musicie, chłopcy, się siąść. Tak, albo tam, z drugiej strony jak chcecie. Tak, kole-, koledzy, tak, okej, możecie. Super, bardzo ładnie jecie. Super. Bardzo ładnie. Super, jedzcie ładnie kolację. Ja tu patrzę na was. Dobra, patrzę i macie iść spać. Tak od razu. Uff, już się trochę zmęczyłam z nim być, naprawdę.
O, ale się zmęczyłam bardzo mocno. Mm, no tak mi się już chce spać, naprawdę. Jeszcze jednego kucharza wynajęłam, żeby tam gotował. Tutaj, mm, pani sprzątaczko. Tutaj proszę wyczyścić brud. No i idźcie, kochani, spać. Toalety jeszcze skorzystajcie, idźcie spać, błagam. Ładnie, ja tu stoję na środku, a tutaj pan sprząta. Bardzo ładnie. Tutaj. O, dobra. Mam nadzieję, że już jestem. No, macie już iść spać, błagam. Tak, jeszcze z, z toalety korzystacie. No dobrze, dobrze, z toalety korzystajcie, tak? A, o, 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 co ty robisz? Eee, no ładnie. Bardzo ładnie, bardzo. Dziękuję, panie policjancie, że pan... Tu next, next, much. Mhm, dobra. Szybko weźmiemy stocznia, stocznia. Co to jest stocznia? Sama nie wiem. Sama zap- zapomniałam jeszcze. A, że macie się chyba troszkę. No dobra, możecie trochę się jeszcze pobawić chwilę. Ale zaraz będziecie iść spać. Szybko, bo mi się muszę, muszę zaraz skończyć film. A wy jeszcze nie śpicie. Patrz, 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 patrz. Widziałam. Dostajesz karę. Da się tu karę dać? Czekajcie, kara, kara, kara. A tu gdzie wchodzisz? Patrz, jaka. Gdzie wchodzisz? Gdzie? Już mi stąd wychodzisz. Ale już. Ale już wychodzisz. O, już. O, masz. O, już wychodzisz. Dobra, macie już iść spać. Macie już iść spać, ale już. Bo się zaraz na was zdenerwuję. Tutaj proszę pani sprzątawco. Tutaj proszę zakopać tą dziurę. Proszę iść już spać, ale już. Ale już spać. Raz, dwa. Raz, dwa. Tutaj bardzo ładnie spać. Tak, ładnie. Zaraz, zaraz zobaczę, czy śpicie. Tylko zobaczę jeszcze kamery. Albo dobra, nie. Wezmę sobie pieniążki. Matko Chryste. Nie mają gdzie po prostu się pobawić. Uwaga. Teraz mam was wszystkich widzieć w łóżku, a jak będę was widziała, to dostaniecie ode mnie. Uwaga. Pierwszy. Bardzo ładnie z misiem. Drugie. Bardzo ładnie. Trzecie. <gasps> Nieładnie. Okej, niech będzie już. O, no dobrze. Super, bardzo ładnie.
No dobrze, w dzisiejszym odcinku to koniec. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Po więcej. Bye bye. Pa pa, bye bye, pa pa. A, czekajcie, czekajcie, widzowie, jeszcze pokażę Wam, jak ta gra się nazywa. Zobaczcie sobie, przepiście. Już Wam pokazuję, jak się ta gra nazywa oczywiście, no widzowie. Proszę bardzo, moje więzienie. Już Wam pokazuję, czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, o tutaj jest, widzicie? A czekajcie, już Wam zaznaczyłam. O, tu, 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 tutaj. Moje więzienie. E, my, my Prison, my Prison. Tutaj właśnie sobie... Ona jest bardzo fajna, ta giera. Weźcie sobie ją. W dzisiejszym odcinku to koniec. Bye, bye.